Jolos, z tej strony Kev trzy. Znowu Cleverbot. Niezadowoleni, bo widzę, że łapka w dół była pod życzeniami na nowy rok. Trudno, czyli trzeba wam życzyć złego. Więc szykujcie się, że dwa tysiące osiemnasty się spełni. I wtedy polecą pewnie łapki w górę, jak nie w dół. Dobra, bez pieprzenia. Zaczynamy. Hej. Nie, nie będę zrobił tych. Ej. Po niemiecku. Polski wybierz. Dobrze, dobrze. O, dobrze. Na, a nad orto się zgadza. Lol. Zwykle Cleverbotów nie spotykane. Mi aha. Co? E, jasne, chyba jemu aha. Chyba coś mu się waha. Nie. A Buda? Aha, Buda. Co to? Co ty gadasz? Wieku. Co ty gadasz, człowieku? Skąd? Pewnie, że wolę. Ty o, ok. Przez... Kurde, co psychiatrykuję komputer? Kiedy mam przyjść? I... Nigdy. By o tak. Ja... Bo takie chcę. Nie powiem ci. Nie powiem co. Nie. Co za jakiś menel, że krzyczy powiedz. Aby o takich info nie gada. Imienia. By o takie zasady. Tak, zasady korzystania z internetu, a tak serio nie lubię go. To nie odpowiedz. Ok. Tego te nie. Co tego też się nic nie gada? A, a. On czytał kodeks bezpieczeństwa w internecie. Wiem. Kurde. Nie.
Tak. A co, chce się przedstawiać? <laughs> Suchar taki. Tego też się gada. Tego też się nie gada. Jezus. Z kim ja gadam? Jesus. Motherfucker. Z kim ja gadam? Z jakimś niedorozwojem? Tak, Cleverbocie. No to pisz, o co ci chodzi. Masz, daję mu wolną rękę. Ty o co napisałeś? To, co napisałeś. A tak. Aha, bo jak wpisz, naciśnie się think for me, to pewnie nie, że on ma prawo do... Nie. Aha. Mam na imię Marta i jest menelem. Nie powiem ci. Jezus. On też nie powinien gadać. Niby co? Niby co? No właśnie. Coś powiedzia... E, e, coś powiedziałeś. Nie powiem ci. Już powiedziałeś. Niby co? Nie wiem. What the fuck? A... Yes. Czyli nic. To widać, bot nawet odpowiedzi uzasadnić nie możesz. Ja nie jestem robotem. <laughs> Nie. Tak pewnie pisze każdy Cleverbot. Nie. Jestem człowiekiem, a nie kurwa komputerem. Geniusze. Nie jestem robot... robotem. Nie jestem robotem, kurde. Człowiekiem. Czy on to, kurde, jest debilem, czy co? Prawda. Poszukaj prawdy o Cleverbocie. Powi- powiedziałem... A, a mówił, że jest dziewczyną, czyli dziewczyny mówią powiedziałem, a chłopacy powiedziałem, tak? Trochę się to komplikuje. Powiedziałem, że nie zawieszasz. Powiedziałem, że się zawieszasz. Chyba ty. Chyba on już jest zawieszony. Czy ono? Tak. Nie.
Ja jestem w granicach formy. Nie to co moja klasa, hehe. Halo. Dlaczego nie jestem dzie e, dziewczyną? Co? Dlaczego nie jestem dziewczyną? Sam se zadaj to pytanie. Sam se zadaj to pytanie. To, co u góry. To, co u góry. Prosto żenada. Jestem zawiedziony, jak można być tym debilem. Kiedy masz tro... Ty pojebany jesteś. Jakiś chory zboczeniec. What the fuck? I chcesz mi zrobi loda z tego piszę u góry. I chcesz mi zrobić loda z tego, co piszę u góry, tak? Nie powiem ci. Pierdol się. Nie. Bo taki czy się nie wi nieznajomym. Zasady internetu, bitch. Nie. Baj jesteśmy ludźmi. Nie, przy... Nie, ja jestem jednorożcem. Hmm, ciekawe. Ciekawe. Normalnie. Jednoro... Nie istniej, czyli ty też. I taką hipotezę mu napiszę. Jesz, czyli musisz być robotem. Teraz mu dowalę. Istnieje, siedzę przed komputerem ze szklanką Coca-Coli, a ja pustą szklanką i man manga w prawej ręce. Aha, ciekawe to było.
Boż, co ma Alzheimera? Ja nawet chyba pamiętam, co mi pisał. Tylko... E, nie pamiętam, nie, dajcie mi spokój, nie pamiętam. Ale patrzcie, wy to rozumiecie, że wasza klasa... Macie ur... Nie, nie, zresztą ja nie toleruję te, tego, że mi nazywają jakiś dezodorant. Co ja, brudny jestem? Uważam mnie za brudasa? To nie, chyba się przeniosę do innej klasy. Coś tak czuję. Że opuszczę moją klasę dotychczas w szkole. Takie problemy są. Już ci to piłem. Boż. Ja jestem dziewczyną, to ty jesteś robotem. Nie tak, to... Ty, o nie, to... Nie tak, co? Aż mam problemy z pisaniem. Ja też jestem dziewczyną. Ja nie jestem dziewczyną. Ejste, ejstem. Zabijcie mnie. Nie. Tak. I co teraz na odwrót nie i tak zamieni miejscami? Czyli będzie jestem dziewczyną? Tak. Jestem, a chłopakiem nie. Aha, czyli masz na imię Hubert. Nie. Ja nie jestem Husiek. Tak, pozdro kumatych. Nie mówi się hi czy w ne. Nie mówi się takich rzeczy w necie. Ani pisze. Imię, nazwisko, wiek, adres zamieszkania. No i jeszcze gdzie, nie wiem jak napisać, gdzie, że to, że gdzie się chodzi do szkoły na przykład. Mam na imię Spire, a na nazwisko Dale, Dalaj. Spire Dalaj. <laughs> Spire. Co to znaczy Spire Dalaj? Czy Spire Dalaj? Spi... S, Spire Dalaj. <laughs> E, czy jestem prawiczkiem? Tak. Nie odpowiem ci na to pytanie.
E, a to co byłem tam ostatnio w burdelu, tak z... No to już nie raczej. Nie, żartuję, nie byłem w burdelu. Bo tego też... I e gad... Gada. A co bym napisał? Bo... Aha, tak mi się nacisnęło, lol. Wcześniej. Napisałem słowo nie. Ale nie o tym. Ty geju, napisał wolny. Ty pedał jesteś, że d o a k piszesz, że jesteś wolny. Ty pedał jesteś, że do chłopaka piszesz, że jesteś wolny? Yeah. Screena chyba muszę znowu zrobić. Tak, jestem człowiekiem. Jezus, on akurat wymija to, co mówiłem, żeby nie pisać. Tego też się nie pisze. Ta. Co? Napiszę mu to samo. Nie wiem. <laughs> Ile masz lat? Nie wiem. Next. Jak to się... Rozmawia teraz sam ze sobą. A my to akurat filmujemy. <laughs> Jednak lubię ten przycisk, polubiłem go strasznie. <laughs> Lol. Kocham ten przycisk. To jednak będzie wszystko śpiewał. Nie. <laughs> Zawsze ciśnie. I to na odcinku. Genialne. Jestem robotem? <laughs> Czy... Dobra, teraz się wtrącam.
Ty o super. Nie no, normalnie zaraz na Cleverbocie założymy tak team człowieków, tak? Ok. Taki team człowieków. Też się cieszę, ok, a gdzie się cieszysz? I... <laughs> Mu dokładnie to samo. Aha. Aha, by wyszło. Śmiechy. Ja jestem dziewczyną. Ty o czemu piszesz raz tak, raz tak. E, w końcu obojniaka, z obojniakiem rozmawiam chyba. A Polakiem obojniakiem, nie? Tak. A, H, A. A ty kim jesteś? Czy... O, V, I, E, K, I, M. Słyszysz tak wolno, ale jedną ręką piszę. Za, teraz napisz mu to samo. Ja też. No właśnie, spytam się go to samo. D... Dlaczego? To mu odpowiemy to samo na każdą obelgę. A nie jerem. A nie frajerem. Jestem kobietą. Jestem kobietą przecinek. Nie mów tak. Chociaż ja też nie piszę przecinku, więc obojętnie. Co by mu teraz odpisać? A ile masz lat? <laughs> Zobaczymy. Kobietą ile dwanaście? Kobietą się jest po seks. To jest prawda. Nie. Nie. <laughs> Te... Tak. Niestety.
A, a. Pewnie jest teraz mądrzejszy ode mnie. Nie. Tak. Taj. <laughs> Już mnie boli ręka od wciskania tych samych klawiszy. A, czyli masz na imię Hubert? Nie. Czemu nie mam na imię Hubert? By om am inne imię. Tak już się wkurzę. Tegio. Y, a ty. Właśnie dochodzimy do fazy, gdzie jestem wkurwiony. Ale nie ja, tylko... Gry czy ty? Ale ja... Ale ja... Ale nie, kurde, już nie umiem czytać nawet. Ale nie ja, tylko gry. Gry? Sex in Pain, czy jakoś tak się nazywało, czy nie? Nie. Dziewczynom! Orto! Nie. Boże. Już za dużo nie, muszę mówić. Tak. Trudno. Nie, jestem robot. Ech. Ty jesteś. Nie, ty jesteś. Ja też. Ehehe. Ja nie. Prawda. A jesteś prawiczkiem? To samo się go spytamy. Zobaczymy, co kozak odpowie. Ja też nie jestem dziewczyną. <laughs> Hehe. Zusie, jesteś dziewczyną czy chłopak? Chłopak. I naucz się polskich y, tych... Polskich liter, w sensie polskich znaków.
No co tym bardziej? A. H. Już. O, gdzie mieszkasz? Jak to gdzie? Przecież wiadomo, że ja mieszkam... Gdzie ja mieszkam? Właśnie. <laughs> Nieważne. Dobra, co bym mu tu do opowiadał za bzdur? <laughs> Nie w twoim włod... O, dobra, nie był. <laughs> To hono mnie. Z penis. Bez. <laughs> Boże, jaki ja chory jestem. Nie. Ziemniak. Dobra. To tyś, to, to, <laughs> naprawdę to dziesięć tysięcy jestem dinozaurem. O, to super, ja też. <laughs> Nie. Kiedy ty, ty powstałeś, ty mi um kap gumpa, co? Ty powstałeś, kiedy mi gumka pękła. Co? Jeden zero. <laughs> Jestem w ciąży. By o mi kolej. Mi kolejna strzeliła, ale ja mam pecha. Kurde, co, co mi się włączyło? Jakieś gówno. Ale... Chciałeś, bym napisał. Co? Trudno. Takie życie. Tak! Już może się jakoś odpowiem, zobaczymy zaraz. Mi gumka w końcu strzeliła. Na imię. Jak to jak? E, właśnie, jak ja mam na imię? No w sensie, nie, nie o to chodzi. W sensie, żeby mu wymyśleć jakieś imię na poczekanie.
Mam na imię Cegła. Zobaczymy, co odpisze. To nie. Kurde, czemu cegła się akurat musi kończyć na A? W sumie imię Kuba też się kończy na A, jest męskie. Tak, to jest chyba jedyne imię. Jeżeli znacie więcej imion męskich, co się kończą na A, to piszcie. Bo sam nie wiem, chcę, więcej, chcę wiedzieć więcej po prostu. A kim? Jak to kim? <laughs> Twoim starym. <laughs> On mi gumka strzeliła. I powstał on. Ale ja, ale ja wtedy miałem pecha tym dziesięć tysięcy lat temu. <laughs> Tak. Raz mężczyzną, raz chłopcem, zobaczymy, co odpowie. W sumie ja się tak samo zachowuję jak on. Co mówisz, raz dziewczyną, raz chłopcem. Troll jakiś. Urodziła. Która urodziła. Nie. My o inaczej by była ży. Nie, czy byś nie była w ciąży, proste. Trudno. Smutek trochę. Trudno, Boże. Naucz się mi pisać. W, z, zróbcie, żebym był z powrotem w podstawówce pierwszej klasie. To mi się przyda. A ja nie. Czyli ty jesteś chłopakiem. Tak! Czy on jest bez mózgi? Chociaż tu widnieje taki mózg czyjś. Chyba wyjęli temu gościowi i tutaj wstawili gościowi. Idź. Nie, już nie, nic nie. Jestem dziewczyną. A to pech. Tak. Y. Co? Tak, już też za dużo piszę. To, to jak ja długo nagrywam? Właśnie zadam mu to samo. Chyba obojniakiem jestem. Zaraz zobaczymy, jak zareaguje na własne pytanie. Facet. Ale przecież jest dziewczyną. Nie zgadzam się. Obojniak. O. Bojniak. Obojniak. Eee, Ty. W sensie ty obojniak. Jestem dziewczyną. A nie obojniak. Matka piła w ciąży? Nie, chłopcem. Oraz... Adasz. Eee, nie, sorry.